Jest cała czołówka z poprzednich lat. Boję się ich przedstawiać, bo boję się, że również kogoś bym pominął. Natomiast mamy duże nadzieję, że może uda się ten rekord trasy należący do Piotra Hercoga na krótkiej i należący do Jacka Michulca na długiej pobić. Więc zaczynajcie spokojnie, nie ma co się rozbijać w tej, w tej otwierającej ścieżce. Nie polecam biegania trzy minuty trzydzieści sekund na kilometr na pierwszych, choć wielu z was by potrafiło. Polecam, jeżeli ktoś biegnie długą trasę, polecam czuć się dobrze, co najmniej do oszusta. Potem można zacząć dawać z siebie więcej. Jak ktoś biegnie krótką trasę, to taki raport o stanie organizmu dobrze jest sobie zrobić na punkcie żywieniowym na przegibku. I lepiej, żeby to był raport pozytywny, że wszystko jest ok i można grzać i wyprzedzać tych, którzy trochę szybciej pognali. Na Chudym Wawrzyńcu nie ma takich podbiegów, których, które by, o których by można było myśleć jako o jakichś strasznych. Natomiast jest ich bardzo dużo, dużo małych przewyższeń, które później dadzą wam w kość i które spowodują, że wielu z was na mecie będzie, przed metą będzie mocno zwalniać. Mam nadzieję, że każdy sobie pomyśli, że a to jest ten obok, to nie ja, to mnie nie dotyczy. Żebyście przyspieszali przez cały czas i żebyście ogniem przybiegli w nasze ramiona na metę. Na mecie ja będę czekał, na mecie będzie czekała Magda, na mecie będzie czekało piwo, będą czekały leżaczki i będzie można sobie odpoczywać. Mam teraz informację, e, wystartujemy za dwie minuty, bo mamy w tej chwili pociąg na trasie, na, na torze kolizyjnym. Postaramy się jego uniknąć, dlatego sobie poczekamy, aż pociąg pojedzie.
Nie wiem, czy będzie tak dobrze.
No, ona mogą się zatrzymać,
Mamy...
Słuchajcie, została minuta do startu. Zaczynamy grzać silniki. Jak ktoś się chce denerwować, to nie teraz. Teraz już się nie denerwujemy. Myślimy o fajnym, o fajnym, myślimy o fajnej pogodzie, fajnej trasie. Myślimy o tym, o ludziach, którzy pomiędzy nami biegną. To są nasi towarzysze, a nie wrogowie. O tym, że damy z siebie wszystko. O tym, że na mecie sobie trochę poleżymy w rzece i pochłodzimy się. trzydzieści sekund do startu. Jak to ktoś chce przybić z kolegą piątkę, przybija piątkę, jak ktoś chce dać buziaka dziewczynie lub koledze, daje buziaka. Do startu pozostaje dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszli!